Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś oczywiście SnowRunner i dziś wytestujemy sobie Royala. Dlatego dziś będziemy sobie wozili kłody długie, a do tego oczywiście potrzebujemy sobie troszkę zmodyfikować. Jak chodzi o silnik, to wielkiego wyboru nie mamy, chociaż fajnie by było posiąść ten 2700 czy też chociaż 2600. Opony 47 terenowe, wyciągarka, no tutaj w sumie moglibyśmy zainwestować w coś lepszego, ale na razie to sobie odpuścimy. Kupujemy sobie oczywiście przód transportera kłód. Możemy sobie w sumie kupić czarny daszek, wygląda on naprawdę fajnie, o wiele lepiej niż ten biały. Przedni zderzak, zobaczmy, jak to się prezentuje. Kurde, ten jest naprawdę bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Tylko teraz jak on wygląda klasycznie, jest bez niczego. Dobra, możemy sobie w sumie te kierownice dorzucić, dlaczego by nie? Możemy sobie do tyłu dać klatkę kabinę, chociaż ona chyba pozbawi nas możliwości jeżdżenia z HDS-em, więc sobie może tego na razie dawać nie będziemy, a damy sobie po prostu może klaksony za 400. Wydech fabrycznie jest u góry, więc nie będę go ruszał, no i możemy sobie jeszcze zmienić obręcze. Wow, naprawdę jest tego sporo. Tylko co tutaj będzie najładniejsze? Chyba, moi drodzy, najładniejsze będzie to, tak mi się bynajmniej wydaje. Wow, moi drodzy, zobaczcie na to malowanie. Jest ono oczywiście z DLC, które mamy odblokowane. Wygląda ono naprawdę kozacko, więc bierzemy. Nie, no teraz to się prezentuje elegancko. Figurki inne duperele, bardzo fajny jest tutaj pingwin, ale my oczywiście nie możemy go, więc weźmiemy sobie starszego mata. W sumie polubiłem, jak mi coś tutaj dynda, więc możemy sobie wziąć herb północny. Albo nie, weźmiemy sobie jesiennego liścia, wygląda on troszkę lepiej, chociaż może jednak ten zielony ogród wygląda jeszcze ładniej. Naklejek nie jestem fanem, naklejki mi się bardzo nie podobają, tak samo oczywiście na masce. No i na koniec figurka, ale również nie będę jej dawał, bo naprawdę to malowanie wygląda tak kozacko, że po prostu nie chcę tego zepsuć. A więc garaż opuszczony, zobaczcie, jak ona się prezentuje, jest naprawdę bombowa, ale to słuchajcie, ta okleina jest po prostu piękna. No spoko, spoko, warto było DLC kupić. Oczywiście nie zostało kupione ku temu, bo nawet nie wiedziałem, że coś takiego mamy. My oczywiście dokupujemy sobie przyczepę do pni, którą mamy tutaj za 14 100. No i teraz możemy już bez problemu jechać sobie po kłody. Nie mamy tak naprawdę daleko, na początku musimy sobie oczywiście dojechać do punktu tartacznego, więc to troszkę zajmie, no ale potem zobaczcie sobie, jak krótka jest ta trasa do przetwórni drzewa, więc będą to trzy naprawdę krótkie trasy. No i oczywiście jeszcze obok mamy stację paliw, tylko czy ona jest z możliwością tankowania, czy trzeba będzie zrobić misję? No nie mam pojęcia. Dobra, mamy 13, więc możemy sobie ruszać. Troszkę mnie denerwuje to, że przy każdym zakręcie po prostu ten przód tego transportera się tak chwieje, tak lata na boki. Bardzo mnie to denerwuje, bo czasem można zahaczyć o jakieś drzewo i tak dalej. Nie będę mówił, że jadę nim pierwszy raz, bo od ostatniego odcinka troszkę nim sobie pojeździłem, bo chciałem sprawdzić, czy on na pewno się nada na kłody i na taką mapę. No i powiem wam szczerze, że zrobiłem nią jedną misję i wydaje mi się, że będzie naprawdę bardzo ciężko, bo po prostu radzi sobie w terenie kiepsko, zwłaszcza oczywiście w błocie, no nie ma w końcu blokady dyferencjału.
Jestem w ogóle ciekaw, jak wielu z was wie, co to jest blokada dyferencjału i jak ona działa. Wrzuciłem wam ankietę na kanał, na kartę społeczności, więc zapraszam was tam bardzo serdecznie, żeby sobie zagłosować. Dlatego, że przygotowywuję o tym shortsa. Jestem ciekaw po prostu, jak wiele osób sobie zdaje z tego sprawę, że po prostu pomaga ona wyjeżdżać z błota, a czy po prostu ktoś wie, do czego ona tak naprawdę służy. Ja może będę jechał troszkę wolniej, bo to zawieszenie zbyt długo nie wytrzyma. Okej, po raz kolejny uszkodzone. Nie mamy tutaj w ogóle części naprawczych, więc przydałoby się troszkę zwolnić. Oczywiście przyczepa z tyłu lata, jak jej się tylko podoba. Mamy jakieś pierwsze błoto, więc załączamy sobie AWD i możemy się wpierdzielać. Na razie nie będzie źle, chociaż nie, tutaj ta trasa, która będzie zaraz po prawej, będzie tragiczna, ale zaraz zobaczycie. O, już mamy jakieś pierwsze błoto, które tutaj oczywiście odczuwa. No tak jak mówię, no ale nie ma co się dziwić, że ma się ciężko wydostać z błota, jest to oczywiście logiczne. Mam tylko nadzieję, że tam ta trasa, którą będziemy pokonywali od wytwórni drewna do po prostu punktu tartaczanego, czy tam tartacznego, no to po prostu będzie tam dobra droga i nie będziemy się tyle męczyli. Tutaj troszkę błota, troszkę wody, więc może to sobie ominiemy. Bardzo się cieszę z tego, jak zagłębiacie się w te odcinki, więc staram się w ogóle, moi drodzy, nie grać jakby poza odcinkami, żebyście widzieli z odcinka na odcinek, co się dzieje, co się zmienia, każdą nową ciężarówkę, każdy nowy zakup, praktycznie każdą misję, więc staram się właśnie w taki sposób grać. Czasem tak jak właśnie przed tym odcinkiem zdarza mi się, że żeby zdobyć troszkę hajsu na chociaż modyfikację ciężarówki, po prostu troszkę gram, no ale tak to staram się oczywiście poczekać na was. No i z tego co widzę, jeżeli będzie nam tak fantastycznie szło, to w sumie prawie całe paliwo pójdzie na dojechanie do tego punktu. Dobra, mamy jakieś pierwsze miejsce, gdzie zaczynają się kłopoty. Możemy sobie wrzucić niższy bieg, chociaż nie wiem, czy to nam tak wiele da. Raczej praktycznie nic. Pasowałoby się złapać jakiegoś drzewka, jakiegoś takiego potężniejszego. Dobra, spróbujmy może przodem do tamtego drzewa. Nie wiem, czy to jest taki świetny pomysł, czy to nam cokolwiek da. No ale spróbujmy. Dobra, wskoczyło. Przednie koła są, spoko, jest napęd na wszystkie, więc oczywiście chociaż one będą próbowały wyjechać. Więc jak mówię, jeżeli ktoś z was potrzebuje terenówki na mapę taką błotnistą, no to się ona zbytnio nie nada. No może ewentualnie, słuchajcie, gdzieś, gdzie nie ma bagien, jest po prostu teren, będzie idealna. Naprawdę ona jest bardzo silna i to, słuchajcie, muszę przyznać, bo ma ona takiego kopa, tak ona szybko chce się w ogóle zbierać, tak szybko chce jechać, że to jest coś niesamowitego. No tylko właśnie jest problem z tą blokadą, szkoda, że tutaj tej blokady nie ma, no bo byłaby to ciężarówka w sumie ideał. Nawet powiem wam szczerze, że mogłaby spokojnie konkurować w ciężarówkach, no po prostu moich ulubionych z ANK, bo jest nie dość, że piękna, spisuje się naprawdę elegancko, no to jest tak potężnie silna, że to jest hit. Ciekawe jak to będzie wyglądało, jak będzie zapakowana. Tam dopiero jak będzie trzeba wyjechać z bagna, może być problem. No ale zobaczymy, jak będziemy na miejscu. Dobra, trafiliśmy na jakieś bardzo fajne tereny, jest naprawdę bardzo błotniście, bardzo mi się to podoba.
Lubię strasznie takie rzeczy. Mamy, moi drodzy, stację, czyli jesteśmy praktycznie u celu i zrobiła się prawie noc. To chyba świadczy o tym, ile jechaliśmy. Zobaczcie na nasze paliwo, tylko 170 litrów. To mówi naprawdę sporo. Dobra, zobaczmy sobie, stacja działa, czyli jesteśmy uratowani, bez problemu sobie to wszystko zrobimy, dlatego że będziemy sobie mogli tutaj tankować. No i w sumie to chyba tyle, co chciałem sprawdzić. Mogę sobie od razu zaznaczyć drogę, którą będziemy jechali. Dobra, moi drodzy, kłody załadowane, no ale nie ma się z czego cieszyć, bo zobaczcie, co mamy przed nami. Bagna i to naprawdę spore bagna. Niewielu tutaj chyba jeździ bez blokady, no ale dobra, spróbujemy sobie jakoś tak krajem bokiem. Dobra, na razie nawet, że to idzie, nie mogę w sumie narzekać. Zbugowała mi się jeszcze myszka, ją cały czas widać na ekranie. Za chwilkę się tego pozbędę. Koła mielą, ale jedzie, okej, nie ma co narzekać. Będę się starał tymi dwoma kołami jechać po gruncie, żeby cały czas gdzieś tam się odpychało, żeby się nie zakopało, żeby nie było jakiejś wielkiej utraty tej przyczepności, chociaż widać, jak te koła po prawej się ślizgają, więc no nie jest to teren idealny, ale idzie przejechać, to mnie naprawdę cieszy. No i długie kłody są naprawdę bardzo, bardzo długie, jest ogromna różnica między kłodami średnimi, krótkimi, czy też po prostu długimi. Dobra, włączyłem dzień, możemy sobie spokojnie sunąć do celu. Mam nadzieję, że więcej niespodzianek nas tutaj nie spotka, żadnych jakichś super ciężkich terenów. Zaraz też będziemy jechali koło wielkiego jeziorka, więc zobaczymy, jak to się tam będzie prezentowało, jaka będzie droga, bo wiem, że z drugiej strony jest tak bardzo pod skosem. Mam nadzieję, że z tej strony tak nie będzie, no bo nie wiem, czy to by nas w sumie nie przeciążyło. Ale z tego, co widzę, jak to się po prostu ugina, no to szansa jest naprawdę spora. Z plusów też mamy podwójne koła, to nam na pewno sporo da, jeżeli chodzi o stabilność tego pojazdu. No i wyłania się kolejne, powiedzmy, mini jeziorko, mini bagno. Tym, że nie jest ono jakieś głębokie, więc chyba przejedziemy. Fajnie by było, bo naprawdę nie ma tutaj kompletnie nic, żeby się uratować. Musielibyśmy specjalnie ciągnąć tutaj nowym pojazdem. Ale patrzcie, jak ona teraz obciążona sobie bardzo dobrze radzi. Gdzieś tam tą przyczepność cały czas łapie. Oj, no i zapeszyłem szlak. Dobra, to drzewko jest naszym jedynym ratunkiem, więc spróbujemy sobie delikatnie je podciągnąć. Fantastycznie. Okej, zobaczyłem jeszcze jedno bardzo ciekawe drzewo, które mogłoby nam naprawdę sporo pomóc. No jest ono co prawda nie w takim miejscu, w którym moglibyśmy je sobie wymarzyć, ale spróbujemy to zrobić w taki sposób, że pojedziemy sobie, no i spróbujemy się dociągnąć do tej strony dupą, żeby ona po prostu jakoś tą przyczepność złapała. Dobra, no to jeszcze spróbujemy sobie tył przyczepy dać do drzewa, żeby się ewentualnie podciągnąć do przodu. No i w taki sposób pójdzie. Okej, uratowani. Ale nie na długo z tego, co widzę, kurde, masakra w tym terenie. Dobra, chyba się udało. Zobaczymy, czy to wystarczy, żeby pojechać. Chyba tak. Chyba tak, chyba to przednie koło będzie coś tam kombinowało. Dokładnie, widzimy, że ta prawa strona naprawdę całkiem nieźle tę przyczepność łapie. No powoli idziemy do przodu, nie ma co przestawać. Niech się koła cały czas kręcą, niech cały czas próbują. No cały czas jedziemy, no to nie ma co ruszać.
Oho, ho, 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 chyba to, moi drodzy, mamy. Troszkę tymi kołami pokręciłem. Teoretycznie nie jest to najmądrzejsze, bo można się jeszcze bardziej zakopać, ale udało się, przyczepność gdzieś tam się złapała, więc możemy sobie jechać spokojnie dalej. Ależ fantastycznie. No powiem wam szczerze, że bardzo dobrze tutaj było ukazane to, jak bardzo brakuje tej blokady. Może Michigan, gdzie mamy tego bagna po prostu bardzo mało. Może jakieś takie, wiecie, rejony, gdzie tych błot tak bardzo nie ma, no to będą bardzo dobre dla niej, bo jest ona naprawdę bardzo mocnym pojazdem, bardzo również zrywnym. Patrzcie, jak ona tutaj ciągnie pod tę górkę, po prostu daje sobie z tym rady siłowo, to też jest niesamowita sprawa, no tylko oczywiście brakuje przyczepności, co bardzo dobrze widać po tych kołach. Dobra, kolejna ogromna przeszkoda, ale mam plan, zajedziemy sobie po prostu na trawę, tutaj się O kurde, to może być niebezpieczne, nie, nie, może nie aż tak mocno. Dobra, chciałem sobie troszkę cofnąć, ale pogorszyłem sprawę, teraz już musimy się cofnąć do końca. Mam tylko nadzieję, że nie będzie się to wiązało z glebą, no ale zaraz się to okaże. Oj, chyba się będzie wiązało z glebą, oj będzie, no niedobrze. No ale może wziąłem dla niej zbyt ciężkie zadanie, więc mam coś innego. Bardzo krótka misja, ale będzie po ciekawym terenie, więc na pewno sporo sprawdzimy. Pojedziemy sobie na stację paliw, tam zabierzemy paliwo i dostarczymy bardzo blisko, bo do portu. Ciekawe, jak wielkim wyzwaniem będzie śnieg bez blokady, jestem tego bardzo ciekaw. Dobra, AWD zapięte, więc możemy ruszać. Na razie idzie jak w masełko. Można powiedzieć, że idziemy jak po asfalcie. Wow, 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 wow. I ślizgamy się też jak po... Okej, odbiliśmy się żadnych uszkodzeń. To bardzo fajnie. Tak jak ja kiedyś moim starym Golfem zawaliłem, driftując o krawężnik, ale na szczęście też bez żadnych uszkodzeń. Popatrzcie, jak tu można pięknie latać bokiem, prawie jak BMW E36, no coś po prostu pięknego. Dobra, na razie bez żadnych przeszkód. Mamy kolejny lód, ale tutaj widzę, że z jakimiś przeszkodami, więc trzeba będzie troszkę bardziej uważać, żeby sobie ciężarówki po prostu nie rozwalić, chociaż jest chyba bardzo odporna na obrażenia z tego co widzę. W ogóle pierwszy raz będę transportował paliwo, troszkę mnie to martwi, bo nie jestem pewien, czy można je po prostu wziąć na burtę, dlatego że jest też powiedzmy cień szansy, że trzeba będzie wziąć je cysterną, chociaż chyba nie, chyba by to było bez sensu. No ale tak jak mówię, jeszcze nie brałem takiego ładunku, więc no zaraz się okaże. Błagam, aby nie, bo to będzie wtopa. Chociaż widziałem tam na YouTubie takie miniaturki od kogoś, że ktoś tam faktycznie woził jakieś baryłki i były załadowane po prostu baryłki, w sensie paliwo i było załadowane na burty, więc mam nadzieję, że się uda. Uwaga, uwaga! Paliwo, okej, ładujemy sobie, tylko dlaczego nie na przyczepę? Okej, możemy sobie dwa razy załadować, czyli jest idealnie, nawet nie potrzebujemy jechać drugi raz, fantastycznie. Więc powiem szczerze, jeżeli jesteście ciekawi mojej opinii, No to jest ona po prostu kiepska w błocie, fantastyczna w terenie. Nawet nie, że dobra, po prostu fantastyczna. Jest do tego mega silna, więc na pewno będę je bardzo często na misję brał, co też na pewno będziecie bardzo często na tym kanale widzieli, no ale na pewno nie na po prostu takie jak ta poprzednia. A więc czy warto odblokować? Naprawdę warto. My tutaj mierzymy się z troszkę cięższym terenem, dlatego też pojawiają się jakieś większe, mniejsze problemy. Ale zrzucenie biegu pomogło, też często mnie o to pytacie, dlaczego nie jeździć na automacie? Dlatego, że jakby ciężarówka próbuje wbić dwójkę i jest taki moment czasami zawahania, gdzie po prostu nie będzie ona w stanie sobie tej dwójki wbić, a będzie próbowała i ta ciężarówka będzie się zatrzymywała, z powrotem wbijała jedynkę i ruszała od nowa, a po prostu jadąc sobie cały czas na tych niskich plus będziemy cały czas jechali z jednymi i tymi samymi obrotami i to będzie naprawdę fajna sprawa, a widzę, że mimo że jest tutaj bardziej błotniście, dajemy sobie również rady. Powolutku pod górkę wyjeżdżamy. No i dobra, port już widoczny, już widzimy miejsce rozładunku. Nie było jakoś sporo terenu do po prostu objechania, ale myślę, że jednak zdążyliśmy przetestować to, co po prostu chcieliśmy i ta ciężarówka naprawdę ma ogromne plusy, jak i po prostu ogromne minusy. Potrafi się świetnie zaprezentować w terenie, ale również bardzo, bardzo słabo w błocie. Myślę, że to naprawdę daje sporo do myślenia i na pewno będziemy jej często używali. A to by było tyle w tym odcinku. W następnym oczywiście widzimy się już za 2 dni, czyli we wtorek, więc do zobaczenia. Trzymajcie się, siemanko.